Cześć, tu Paweł z BUDOM Plus. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy pokazać, gdzie w Gorzowie jest e, osiedle leśne. E, zjeżdżamy z ronda koło szpitala w kierunku Kłodawy i kierujemy się na Kłodawę. Bardzo ładna okolica, las, e, bardzo zielono. Wydawałoby się, że Gorzów małe miasto, jednak nie każdy wie, że mamy tu tak piękne, nowe osiedle. Za chwilę będziemy mieli drogę w, w lewo, oznaczoną ulicą Sosnową. Asfaltowa droga. I to jest wjazd na osiedle leśne. Z dwóch stron las. Podobno są grzyby i to nawet jadalne. I jesteśmy na osiedlu leśnym. W następnym filmie opowiem coś więcej na temat tego osiedla. Na tą chwilę dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.